W życiu można popełnić wiele błędów. Niespodziewanie tego później żałujesz. Pamiętaj, nikt nie jest doskonały, a być doskonałym to nie sposób. Przekaz do właściwych osób. Przekaz godny uwagi. Słuchaj. FU. Głos rozsądku, tak. Raz, raz, raz. Rozpłynął się wielki sen, niewidoczny jak tlen. Daleko hen, sposób ten, czasem mówię do siebie zmień coś w swoim życiu. Zastanawiam się nad wszystkim w ukryciu. Przemawia do mnie głos rozsądku jak do Mesjasza Bóg. Pomyśl, ile sytuacji mógł zmienić, jakbyś mógł. Drogocenne bóstwa, bezmyślność, popełnione głupstwa. Chciałbym cofnąć czas, żeby je naprawić, zeperować i rozsądkiem zabić. Chciałbym wyrazić to mocniej, kiedy zajdzie potrzeba. Trzeba opanować emocje, choćby porcje, przemyśleć negocjacje. Mam absolutną rację, to trzeba zakończyć, przeprowadzić renowację. To jest prawda, tak jak to, że Kain zabił Abla. Decyzja niczego nie warta, historia mądra i ważna, która daje do myślenia, bo jest poważna cały czas, właśnie tak.
Są takie rzeczy, które chciałbym zmienić. Głos rozsądku, musisz to ocenić, docenić siebie samego, szanować to, co się ma, być temu uległym. Wiadomo, los potrafi być przebiegły. Nie wiadomo, co się zdarzy, lepiej odpukać, problemów nigdy nie szukać. Czy zechcesz mnie posłuchać?
Życie jest za Biblia, która się nie zmienia. Trudne i do przemyślenia, złe wady, które chcą cię.